Praeteritus. Rozdział 3. Wołanie mocy. Noc była spokojna. Ku zaskoczeniu towarzyszy Ashery nic się w nocy nie wydarzyło. Niewątpliwie wynikało to z tajemnej aury dookoła niej. Ashera nie spała spokojnie przez dziwną energię, którą odczuwała w okolicy. Od wczoraj czuję dziwną moc. Coś mi mówi, że powinniśmy to sprawdzić, jeżeli zgodzicie się mi towarzyszyć. Mężczyźni odpowiedzieli. Oczywiście, pani Ashero. Będziemy ci towarzyszyć i chronić własną piersią. Powiedz, gdzie mamy podążać? Ashera się skupiła, spojrzała w niebo, po czym zwróciła na zachód, mówiąc: tak, powinniśmy iść w tamtym kierunku. Bonzo był zaskoczony i dodał: Pani, jeżeli dobrze rozpoznałem teren, to droga, którą będziemy podążać, by dostać się do stolicy. Wiesz, co to za energia? Nie wiem, Bonzo, ale czuję z nią jakieś powiązanie. Czuję, jakby mnie do siebie wołała. Dobrze, pani, to dobry kierunek dla nas wszystkich. Z twoją mocą i naszymi umiejętnościami wojskowymi powinniśmy dotrzeć do celu. Miejmy nadzieję, że po drodze nie napotkamy żadnych bestii. W ciągu dnia one są spokojniejsze i unikają światła dziennego, a przynajmniej tak bywało za czasów, gdy trwała walka z nimi. Mężczyźni ugasili ogień, przygotowali z dużych liści coś w rodzaju plecaków, spakowali trochę ryb z ogniska i zaczęli ruszać z obozu. Wtem coś zaczęło się ruszać w krzakach. Blato zareagował impulsywnie. Tam jest bestia! Ashera krzyknęła. Czekaj, to nie bestia. Poznaję energię tego stworzenia. Ocaliłam go, gdy się przebudziłam. Z krzaków wyszedł mały, przerażony brązowy lis. Podbiegł do Ashery i zaczął wydawać mruczący odgłos. On się boi, jest sam. Zabierzmy go ze sobą, nie wydaje się być groźny, odpowiedziała Ashera. Tachim popatrzył na malucha i dodał: Będziesz małym darmozjadem, ale jeżeli pani Ashera mówi, że mamy cię zebrać, to zabierzemy. Podążali na zachód. Krajobraz był jak z koszmaru. Niby był dzień, a mimo to trwał półmrok. Dookoła było słychać odgłosy bestii i przemienionych ludzi. Mimo to nie atakowały. Trzymały się na dystans. Mężczyźni rozmawiali między sobą dość głośno, tak by Ashera słyszała, czym się niepokoją. Ciekawi mnie, jak to jest, że pani Ashera ma tak jasną skórę. Bije wręcz od niej niespotykanym nigdy blaskiem. Słyszeliście kiedyś o takiej rasie ludzi? Zapytał bezpośrednio Bonzo. Blato odparł dość agresywnie. Zachowaj trochę umiaru, Bonzo. To jest oczywiste, że pani Ashera nie jest zwykłym człowiekiem. Pamiętam z czasów akademii na zajęciach z historii stworzenia. Były wzmianki o ludziach mających potężne moce. Prowadzili swoje ludy i poświęcali ich życie dla własnych interesów. Dążyli do władzy absolutnej. Wśród nich byli jednak tacy, którzy wojnie się sprzeciwiali, leczyli, ratowali, chronili. Niewątpliwie pani Ashera może być jedną z tych nadludzi. Emanuje od niej dużo ciepła. Ashera, słysząc te słowa, trochę się zakłopotała. Jeżeli jestem jedną z tych złych z twojej historii, wiedz, że nie pamiętam swojej tożsamości. Blato odparł. Cóż pani, Ten świat jest stracony, więc dużej różnicy nam to nie zrobi, zażartował. Tahim się wtrącił. Panie i panowie, spokojnie. Nie szukajmy konfliktów. Historia naszego świata jest bardzo rozległa. Bonzo, z racji, że jesteś z nas najstarszy, może opowiesz nam, co wiesz na temat tych ludzi? Pamiętasz jakieś historie? Czy pamiętam? Jak przez mgłę. Akademia była lata temu. W każdym razie nadludzie czerpali swoją moc ze swoich wiernych. To by tłumaczyło, dlaczego pani Ashera się obudziła i nas ochroniła, gdy zacząłem prosić ją o ratunek. Moja impulsywna reakcja, gdy doszliśmy do siebie po przemianie, wynikała z tego, że gdy zobaczyłem panią Asherę, przypomniałem sobie o tych dobrych nadludziach. Od złych odróżniało ich to, że dookoła nich zawsze było śmierć i zniszczenie. Natomiast pani Asherze od samego początku towarzyszy światło i życie. Przecież chce zabrać tego zwierzaka. Samo to świadczy o jej potrzebie ratunku. W razie co dobrze macham mieczem, a dodatkowo z ciepłą tarczą pani Ashery można by powiedzieć, że jestem niezniszczalny, wtrącił odważnie Blato. No, no, spokojnie, wojowniku. Unikajmy walki. Jakby nie patrzeć, wszystko, co chce nas zaatakować, było kiedyś jednym z nas, albo bezbronnym zwierzęciem, zakończył Bonzo. Ashera popatrzyła na niego i powiedziała: widać w tobie dużo doświadczenia. Mam nadzieję, że będę w stanie wkrótce wam więcej o sobie powiedzieć. Nagle zatrzymała się. Stała w bezruchu. W pobliżu był niewielki krater, najpewniej stworzony przez jakiś magiczny wybuch albo upadek czegoś z dużej wysokości. Okolica była bogata w zmienioną eterem florę i faunę. Lis zaczął warczeć i schował się za Asherą. Bonzo wykrzyczał: szyk obronny! Jaki szyk? Jest nas trójka, ogarnij się! Dodał zaniepokojony Tahim. Coś tutaj jest. To jest to, co mnie wołało. Musimy tam zejść, powiedziała Ashera nad wyraz spokojnym głosem. Jesteś tego pewna, pani? Tam na dole jest dużo stworzeń. Możemy sobie z nimi w trójkę nie poradzić, powiedział Blato. Trochę wiary, Blato. Jeżeli pani Ashera mówi, że musimy tam zejść z takim spokojem, to zrobimy to. Musimy wierzyć w jej intencje i moc, podsumował Bonzo. Tam widzę ścieżkę w dół. Pozwólcie, proszę, że pójdę pierwsza. Czuję, że te stworzenia nam nic nie zrobią, powiedziała Ashera. Z lekkim niepokojem wszyscy skierowali się w kierunku krateru. Faktycznie stworzenia trzymały dystans. Te, które stały na drodze do centrum krateru, wydawały się schodzić Asherze z drogi, jakby się jej bały. Bliżej środka byli, tym bardziej nawet jej towarzysze czuli dziwną emanację tego miejsca. Ich ciała zrobiły się coraz cięższe. Tahim odparł. Moje ciało. Ledwo się poruszam, a każdy krok w kierunku tej dziwnej aury jest trudniejszy. Nie wiem, czy dam radę podejść bliżej. Pani, po tobie nie widzę zmęczenia. Czy też to tak odczuwasz? Nie, Tahimie. Czuję się dobrze. Wręcz silniejsza z każdym krokiem. Jeżeli nie dacie rady iść ze mną, spróbuję was okryć tarczą i pójdę dalej sama, odpowiedziała. Pani, wybacz nam tą słabość. Nigdy takiego czegoś nie czułem, odparł Bonzo z dużym zmęczeniem w głosie. Spokojnie, Bonzo. Wszystko będzie dobrze. Odpocznijcie.
Ashera zamknęła oczy, przyłożyła rękę do klatki piersiowej i powiedziała z pełnym spokojem w głosie Lehagen i wskazała na osłabionych towarzyszy. Z jej ręki zaczęło emanować złote światło, które uderzyło w mężczyzn, rozprysło się dookoła nich i zaczęło formować się w bańkę jasnej, lekko przezroczystej energii. Bariera wyglądała inaczej. Była znacznie silniejsza, a mężczyźni w niej byli wyraźnie zrelaksowani. Lis szybko podbiegł do towarzyszy, by też nabrać sił. Ashera się obróciła do centrum krateru. Było tam wgłębienie odległe 15 metrów od niej ze złoto połyskującym przedmiotem. Szła za mocą przedmiotu spokojnym krokiem, gdy nagle jedno ze spaczonych stworzeń przypominające zdeformowanego niedźwiedzia rzuciło się w jej kierunku i zatrzymało 2 metry przed nią, wydając okrutny skowyt. Ashera wystawiła rękę przed siebie i powiedziała: czuję twój strach. Nie musisz się już bać. Jej oczy zaczęły jaśnieć srebrnym blaskiem. Uniosła się lekko nad ziemią i krzyknęła Tahar! Po czym delikatnie stanęła na nogach. Srebrny blask uderzył w stworzenie, odstraszając pozostałe tak, że uciekły daleko od centrum światła. Stworzenie upadło, mrok zaczął z niego spływać. Był to niedźwiedź brunatny. Widać było, że stoczył wiele walk. Popatrzył na Asherę swoim ciepłym, wdzięcznym spojrzeniem i zawył ostatni raz, jakby miało to być podziękowanie, że w końcu mógł odejść. Ashera się przeraziła i podbiegła do niedźwiedzia. Niestety ten już nie żył. Usiadła przy jego głowie i zaczęła go głaskać, mówiąc: musiałeś wiele przejść. Wybacz, że nie mogę dać ci dłuższego życia. Odpocznij, przyjacielu. Z łzami w oczach wstała i ruszyła do jasnego przedmiotu. Gdy do niego dotarła, zauważyła, że jest to fragment drewna wielkości dłoni dziecka, jakby element układanki. Ashera ostrożnie skierowała dłoń w kierunku przedmiotu. Biło od niego przyjemne ciepło. Dotknęła go. W tym momencie cała okolica eksplodowała złotym światłem. Cały krater pokrył się barierą, a wszystkie stworzenia, które nie zdołały uciec poza krater, zostały w chwili oczyszczone. Kobieta straciła przytomność. Zaczęła unosić się nad ziemią razem z tajemniczym drewnianym przedmiotem. Dookoła niej powstała złoto-srebrna kula wydająca z siebie dziwny szum. Tachim, Blato i Bonzo, widząc to, szybko do niej podbiegli. Ociężałość minęła. Pani Ashero, co się dzieje? Pani Ashero! Krzyczał panicznie Blato. Chwycił obuch i próbował uderzyć w tajemniczą moc, która trzymała w środku kobietę, ale bezskutecznie. Po uderzeniu został odrzucony na kilka metrów. Spokojnie, Blato. To, co się tutaj dzieje, nie może być przypadkiem. Rozłóżmy tu obóz i czekajmy. Ta kula nie wydaje się być dla nas groźna i chroni nas oraz Asherę w środku. Okoliczne zwierzęta są zdezorientowane albo martwe. Wykorzystajmy to. Przyda nam się skóra na okrycie, plecaki i mięso, by się posilić. Z kości możemy zrobić lepszą broń. Mężczyźni się rozeszli. W tym czasie Ashera była w stanie półświadomości.
Czuję przyjemne ciepło. Jest tak bardzo jasno. Oczy Ashery zaczęły przyzwyczajać się do światła dnia dziennego. Była na łące pełnej trawy, kwiatów i zwierząt. Gdzie ja jestem? Czy to wizja? Wspomnienie? Nie. To nie może być wspomnienie, bo jestem świadoma. Rozejrzała się. W oddali było widać wielkie, suche drzewo i dzieci biegające dookoła niego. Kobieta wstała z trawy i skierowała się w kierunku drzewa. Z każdym krokiem miała wrażenie, że zaczyna się ono oddalać. Zaczęła biec. Nadal drzewo się oddalało. Co tutaj się dzieje? Dzieci! Słyszycie mnie? Dzieci! Upadła i zaczęła płakać, słysząc ich śmiech, który z chwili na chwilę się oddalał. Wtedy usłyszała dziwny kobiecy głos wydobywający się zewsząd. Dlaczego tutaj jesteś? Kim jesteś? Wykrzyczała Ashera. Dlaczego tutaj jesteś? Zapytał głos jeszcze donośniej. Nie wiem, nie wiem, dlaczego tutaj jestem. Wykrzyczała z płaczem tak głośno, że jej oczy zajaśniały błękitnym światłem. O proszę! Co tutaj robisz, zapomniana? Głos dodał z ciekawością. Jak to zapomniana? Ty wiesz, kim jestem? Zapytała zaniepokojona Ashera. Jesteś zapomnianą, odpowiedział głos. Kobieta upadła na kolana. Patrzyła na swoje ręce, a łzy zaczęły jej kapać z oczu, jakby ktoś sprawiał jej potężny ból. Spojrzała w niebo i krzyknęła pełna żalu i smutku. Dlaczego jestem zapomniana? Co to znaczy? Powiedz mi proszę. Zadajesz mi pytania? To jakbyś zadawała pytania sobie, głos odpowiedział z przekąsem. Pierwszym krokiem do nieśmiertelności jest śmierć, dodał głos zagadkowo. Nie rozumiem. Ścisnęła pięści i uderzyła nimi mocno o ziemię, a w momencie uderzenia pojawił się potężny rozbłysk i najbliższą okolicę zaczął okrywać mrok i zniszczenie. Dobrze. Pokaż mi, jaka jesteś naprawdę. Pokaż mi swoją złość. W końcu zobaczę, jak i ty siejesz zniszczenie, haha. Odpowiedział głos z mrocznym śmiechem na końcu. Nie, nigdy nie zobaczysz mnie niszczącej. Jestem powierniczką światła. Żyję po to, by chronić życie. Ashera nagle zamarła w bezruchu. Jesteś zapomnianą. Praeteritus, <laughs> ha, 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 powiedział drwiąco głos. Wszystkie tak kończycie. Pochłania was strach i nienawiść, gdy o was zapominają. Wtedy siejecie zniszczenie. Praeteritus? Co to znaczy? Zapytała Ashera, patrząc na boki. Czy ja to zrobiłam? Nie. Muszę to naprawić. Lehagen! Wykrzyknęła z łzami w oczach. Zniszczenia, których dokonała, w mgnieniu oka się naprawiły. Ta moc to moc naprawy i chronienia.
Czym jesteś? Ashera wstała, ścisnęła ręce, uniosła się nad ziemią, a jej oczy zaczęły się iskrzyć jasnym światłem, po czym krzyknęła: Kim jesteś? Skierowała dłoń w oddalające się drzewo z dziećmi i zawołała głośno: Lehagen! Potężny promień złotej energii ruszył w kierunku drzewa, okrążył je i stworzył dookoła niego sferę zatrzymującą je w miejscu. Jego gałęzie obrosły w kwiaty, dzieci ucichły, popatrzyły na Asherę i zaczęły wiwatować. Ona wróciła! Hurra! Wróciła! Ashera w tym momencie zaczęła czuć napływ ciepłej mocy. Zobaczyła, że z drzewa w jej kierunku leci niewielki kawałek drewna jaśniejący złotym światłem. Wtedy głos dodał: Praeteritus, nie zapominaj i nie pozwól więcej zapomnieć innym. Praeteritus. Głos zaczął cichnąć, powtarzając to zagadkowe słowo. Tajemniczy kawałek drewna wielkości dłoni dziecka nagle znalazł się w jej ręce. Spojrzawszy na niego, straciła przytomność.